Przygotuj urządzenie do treningu. Załóż głowicę urządzenia oraz filtr z ustnikiem. Podłącz urządzenie do prądu i uruchom urządzenie, przytrzymując około 2 sekund przycisk włączania. Włącz start i przejdź do treningu. Przejdź do pozycji siedzącej i rozpocznij trening. Po włączeniu start włóż do ust końcówkę ustnika. Wykonaj szybki, głęboki wdech i spokojny, kontrolowany, długi wydech. Wykonaj 30 oddechów bez przerw. Jeśli masz trudność w oddychaniu przez usta, zatkaj nos palcami. Po skończonym treningu wyłącz urządzenie, wybierając OFF. Wyczyść urządzenie. Czyszczenie urządzenia. Zdejmij filtr z ustnikiem. Zdejmij głowicę urządzenia, opłucz pod wodą i odłóż do wysuszenia przed następnym użyciem.